Dziś zabieram Was do Bolesławca. Jesteśmy w Bolesławcu na festiwalu ceramiki i jest Ewelina, ze mną jest jej mama Ala, proszę, jest Ania.
Więc
Ania już wybrała coś dla siebie. Wariowały, zobaczcie, co tutaj już pobrały, a to przecież prezenty?
No bo to prezenty są. Prezenty, no tak.
No to dobrze, bo to przecież pierwsze miejsce, nie?
To nie, no to nie jest wszystko dla nas.
I kolejne idą ze mną do domu. Patrzcie, jakie słoneczne. Są też kubki. W ten sposób tak wyglądają. Ale powiedziałam pani, że chciałam bez stanika. No to niestety nie ma. Nie ma kubków bez stanika. Chociaż ten mógłby być. Moje łupy, słuchajcie, no wariactwo to jest wariactwo, szaleństwo. Zobaczcie, jakby ktoś chciał umywalkę.
Sobie rączki, cyk, cyk. Tu odkręcamy wodę, cyk, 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 cyk.
<laughs> Tak to działa. Zobaczcie, lalki.
W naszym wzorze 13 zł.
Pokaż, co jeszcze kupiłaś. Co tam w tym sklepie kupiłaś jeszcze?
Jeszcze mamy filiżankę do espresso.
No. A też taki sam wzór?
Nie.
No. Ładna.
Słuchajcie, jeszcze ważna kwestia a propos cen, ponieważ my tutaj chodzimy i wchodzimy wszędzie, gdzie się da i ceny bardzo się różnią. Może być coś taniej później w innym sklepie, a w innym może być droższe, dlatego warto jest wchodzić do wszystkich sklepów i zwracać uwagę na ceny. Słuchajcie, korzystając z tego, że <laughs> stoję w gigantycznym korku, już strasznie chcę być w domu, to chcę wam tylko powiedzieć, że już oczywiście wracam i było przecudownie, było przefantastycznie. I bardzo się cieszę, że pojechałam i że dziewczyny w ogóle zadzwoniły do mnie, zapytały się, czy tam napisały, czy jadę. Ewelina napisała do mnie, bo ja bym nawet nie wiedziała, że jest, słuchajcie, święto ceramiki w Bolesławcu, dlatego że nigdzie moim zdaniem nie było jakiejś takiej konkretnej informacji na ten temat. Przynajmniej ja nie widziałam. Później też szukałam jakichś plakatów, bo też chciałam coś poudostępniać, ale nie widziałam nic takiego. Więc no myślę, że szkoda, że taka mała reklama jest, chyba że ja gdzieś źle coś obserwuję. I w każdym razie chciałam wam powiedzieć, że było świetnie, bardzo, bardzo ciepło. Jestem strasznie zmęczona tym upałem i dlatego bardzo chciałabym już wyjść z auta i po prostu odpocząć chwilę. Ale było przefajnie, przemiło, spędziłam czas właśnie z dziewczynami w Bolesławcu. Tak, polecam wam takie święto za rok, za rok, moi drodzy. No i oczywiście zaraz wam powyciągam rzeczy, które kupiłam, bo trochę ich kupiłam. Nie, że jakoś bardzo dużo, ale no nie spodziewałam się, że... No wiedziałam, że coś kupię, bo ja lubię Bolesławca. Kto nie lubi Bolesławca? Jednak nie sądziłam, że wiecie, że kupię aż tyle rzeczy po prostu. Ale jestem zadowolona. I przemiło spędziłam czas. Także polecam wam w przyszłym roku pojechać do Bolesławca. Tak. No to co, moi drodzy, ja dojechałam i zrobimy sobie małe takie pokazywanie, co kupiłam, bo na pewno jesteście ciekawi, tak myślę zresztą. Więc zaczynamy. Zacznijmy od najprostszych rzeczy. No, serwetki, moi drodzy, serwetki. Jak już mieć wszystko, to serwetki również. W ogóle też mi się bardzo podobało, że na tym święcie bardzo dużo osób miało, zamknę drzwi, bo czuję się, jakby mnie wszyscy słyszeli. Bardzo dużo osób na tym święcie miało na przykład sukienki właśnie w kropki albo jakieś inne takie rzeczy. Bardzo mi się to podobało. Kupiłam sobie kartkę, taką kartkę, podobała mi się. W ogóle był bardzo duży wybór kartek i kartki mi się bardzo podobały. No nie ma opcji, musi mnie być dobrze widać. Nie ma innej opcji. Słuchajcie, nie mogłam przejść obojętnie.
Przyjechały ze mną do domu. Takie beczułki, żółte kwiatuszki, no tak mi się spodobały. Wzięłam oczywiście dwie, no bo dla mnie i dla mojego męża. I tutaj mamy tą drugą jakość, czyli możliwe, że gdzieś na przykład jakiś kwiatuszek jest nierówno albo coś i dzięki temu zapłaciłam tam, nie wiem, 2 czy 3 złote mniej. Mi to na przykład nie rzutuje, że tam jakiś kwiatuszek jest, wiecie, gorzej narysowany, czego w ogóle tutaj nie widać. Ja na pewno tego nie zauważę, więc naprawdę mi to totalnie nie przeszkadza. Takie beczułeczki malutkie, właśnie idealne na naszą kawę, na herbatę też czasami herbatę piję z takiego małego kubeczka. No, a w ogóle Ewelina to mi powiedziała, że się dowiedziała, że te beczułeczki trzymają 50% dłużej ciepła niż normalny kubek, czyli herbata będzie dłużej ciepła, a ja jak robię sobie herbatę, znaczy jak mój mąż mi robi, to ona tak stoi i czeka. To był w ogóle nieplanowany zakup. To nawet nie spodziewałam się, że ja to kupię, bo to, że kubek kupię i to, że jakieś coś takiego, może jakiś talerzyk czy coś, to było dla mnie bardziej prawdopodobne niż to, że kupię taką formę na tartę. O. Ale bardzo mi się podobała, bardzo mi się spodobała i w ogóle ostatnio dosyć często robię takie tarty, więc pomyślałam sobie, że dlaczego nie. No i ona pięknie wygląda i w ogóle groszki, mega, mega. No i słuchajcie, tutaj jest czwarta jakość znowu. I zapłaciłam, słuchajcie, chyba pierwsza jakość kosztowała 80 coś złotych, a ja zapłaciłam 60 złotych. Tylko dlatego, bo gdzieś tutaj jest jakaś kropka nie w tym miejscu, co trzeba, a mi to, wiecie, to na pewno widzą osoby, które to robią na co dzień, a ja tego nie widzę w ogóle. Więc w ogóle te rzeczy są fajne, ale to chyba Wam mówiłam, że można je włożyć właśnie do piekarnika, do zmywarki i do mikrofalówki. Ale to chyba już Wam mówiłam. Torebeczka też. Wszystko, słuchajcie, było w takich bolesławieckich, nie wiem, czy dobrze to wymawiam, ale w takim klimacie po prostu wszystko miało grosz. To jest fajna rzecz. Bardzo chciałam ją sobie kupić i to już od jakiegoś czasu planowałam, ale nie sądziłam, że właśnie kupię dzisiaj. Muszę to poskładać, bo to są aż trzy rzeczy. Zobaczcie, to jest pierwsza rzecz. To jest właśnie taki dzbanuszek na herbatę. Bardzo chciałam mieć ten dzbanuszek i oczywiście w te kropeczki. Niekoniecznie w te kropeczki, ale ja oczywiście bardzo lubię te kropeczki i my już mamy parę rzeczy z tymi kropeczkami, dlatego no właśnie tak wybrałam te kropeczki, ale wszystkie te dzbanuszki są piękne, więc jeżeli ktoś na przykład z Bolesławca ma różne rzeczy, to ja się w ogóle nie dziwię, że nie mają kompletu, tylko właśnie takie różne rzeczy. Naprawdę mnie to w ogóle nie dziwi, bo to wszystko jest mega. No i kolejna rzecz do tego to jest takie coś.
Na to kładziemy właśnie sobie nasz dzbanuszek. W środek wkładamy sobie świeczuszkę i mamy cały czas ciepłą herbatę. I to jest dla mnie osobiście mega, dlatego że no tak jak Wam powiedziałam, ja czy tam jak mój mąż robi mi herbatę, to ona sobie stoi i czeka, aż wystygnie. Później jest cały czas zimna i tak dalej, dlatego bardzo mi zależało właśnie na czymś takim. Bardzo chciałam to kupić, bardzo chciałam to kupić. No i wyobraźcie sobie, że po prostu wpadłam tam do jakiegoś sklepu, patrzę, stoi właśnie taki w groszki, bo wszystkie były w kwiatki i tak dalej i patrzę, stoi jeden w ten groszki. I biorę i mówię, kurczę, no nie wiem, może pójdziemy dalej, nie wiem. I babeczka krzyczy z początku sklepu, że dzisiaj wszystko minus 30%. Dziękuję bardzo, nie musiała mnie pani przekonywać. <laughs> I dlatego wzięłam, bo zapłaciłam za ten zestaw 120 albo 130 zł za to, więc mega tanio. No i jeszcze jedną rzecz mam. Nie mam. Kto ma tą rzecz? Ewelina ma tą rzecz? No trochę teraz, no teraz to trochę mi się to jakoś wszystko pomyliło. No i widocznie ma to Ewelina, nie wiem. No w każdym razie coś tam jeszcze kupiłyśmy, ale to nie dla mnie, ani nie dla Eweliny. <laughs> Dlatego chciałam Wam pokazać, no ale kurczę, no nie wiem, widocznie Ewelina po prostu wzięła, ale do tego też mamy, zobaczcie, torebeczka, w którą zapakujemy taki malutki prezencik. Wszystko takie kropeczki. Ja lubię takie rzeczy, mi się one podobają. Tak więc bardzo się cieszę, najbardziej cieszę się z tego dzbanuszka, bo bardzo chciałam go mieć już od paru lat, się tak trochę czaiłam. I tu proszę, mam. I jeszcze mam moje kwiatki, bo ja dopiero wjechałam, w ogóle wjechałam do domu, stałam w nie wiem ile kilometrów miał ten korek, straszne to było, ale trochę padał deszcz, trochę nie i później tęcza wyszła, więc pomyślałam sobie, to jest właśnie nagroda za ten cudowny dzień. <laughs> I ta tęcza piękna. Więc zaraz idę pod prysznic, zmywam to i przepakowuję się w sumie, bo jedziemy gdzieś pod namiot. Pod namiot jedziemy, tak, na weekend. Także moi drodzy, ja Wam jeszcze raz polecam takie święto ceramiki. W przyszłym roku na pewno będzie i myślę, że w tym samym okresie. Tak, i z kim się widzę, moi drodzy? W Toruniu, bo teraz kolejny jakiś festiwal czy coś, to Toruń. Ja jadę do Torunia, wszystkie dziewczyny, z którymi byłam, teraz też jadą do Torunia, więc widzimy się w Toruniu. Do zobaczenia. Buziaczki. Buziaczki takie, buziaczki. Powietrze. Pa, pa.